Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie taki oto panel L E D i ogólnie wszelkie zastosowania ze światła dodatkowego i w dzisiejszym odcinku mam do przetestowania taki panel R G B, który przysłała mi firma NEWELL, za co bardzo Wam dziękuję. Dosłaliście mi również akumulatory i to jest już totalne wow dla mnie. Nie sądziłam, że cokolwiek będziecie chcieli przysłać, więc mam do testów właśnie taką lampeczkę. Jest to dokładnie model Rangha firmy NEWELL, cztery tysiące miliamperów. No i co, ja dzisiaj pokażę Wam zastosowania, jakich używam, by stworzyć ciekawe zdjęcie z użyciem paneli R G B. Ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Może jeszcze pokażę Wam, jak on wygląda z bliska. A więc jest to taki panel, jest on solidnie skonstruowany, tutaj aluminiowy metal, nie wiem, ale jest to solidne. Z jednej strony mamy mocowania i wejście U S B i U S B C do ładowania. Może on nam również służyć jako powerbank. Na boku mamy tutaj takie przyciski i jeszcze jedno mocowanie na statyw. Mały, poręczny i solidny. Ja na swojej półce mam tutaj jedną ciekawą rzecz, jaką jest taka tutaj kasetka i wydaje mi się, że można użyć ją do zdjęcia, więc wykorzystam ją dzisiaj i spróbujemy coś stworzyć właśnie tutaj z tym przedmiotem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc lecimy robić zdjęcia. Pierwsze co, zmieniam na trochę bardziej ocieniony pokój, gdzie mogę zasłonić po prostu żaluzję i będzie totalna ciemność i nie będzie nic widać, więc to jest po pierwsze. Sprzęcik cały mam za sobą, więc akurat będę go teraz rozkładać. I do tego jeszcze mi posłuży drugi, mój wcześniejszy panel L E D, żeby mieć po prostu dwa źródła światła i ewentualnie coś z okna. Więc teraz to muszę jakoś logicznie rozłożyć. I zrobimy tak jakby produktową, produktowe zdjęcie tej kasetki. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem sama ciekawa, więc trzeba teraz ogarnąć aranżację. Dobra, wymyśliłam tutaj taką aranżację, że postawię tutaj fotel. Pierwszą lampkę dam tutaj po lewej stronie, czyli będzie oświetlała bok. Takim tutaj postawię. A drugą lampkę po drugiej stronie i będzie ona tutaj świeciła. I da nam to taki mega fajny efekt. Żaluzję trochę przysłonię. Mniej więcej tyle, żeby było tak ciemno. Dobra, teraz coś widać i to nam da taki efekt, wiecie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Trzeba teraz poogarniać te zdjęcia, jak to zrobić. No i spróbujemy z pierwszą fotką. Okej, a więc trzeba teraz ogarnąć, jak tą fotkę tutaj cyknąć. Będzie to zbliżenie na tą całą kasetkę. To światło ewentualnie mogę dać troszeczkę mocniej, ale tak lekko, żeby też nie przesadzić, co nie? O, idealnie. I można zrobić fotkę.
Idealnie tutaj na zdjęciu obok jest taki efekt, jakby to było na jakimś tle robione, takim innym, a to jest tylko fotel. Więc fajnie tutaj wyszło. I daje to taki mega fajne światełko, taką poświatę, więc mi się podoba jak na pierwszy raz. Jeszcze tak jak tutaj jestem, to dam wam szybki poradnik, jak ustawić oświetlenie, żeby był taki mega fajny klimacik, nawet taki studyjny, jak będziecie chcieli coś nagrywać. A więc potrzebujemy trzech źródeł światła. Pierwsze światło to jest to z okna. Zaraz wam dam porównanie. Odsłonię teraz okno na maksa. I tak to się prezentuje. Drugie światło to jest tył i tutaj ja preferuję dawać niebieski bądź czerwony i ogólnie czerwony z niebieskim się fajnie łączy, więc te dwa odcienie. I teraz trzeba trochę zmniejszyć światło to za dnia, czyli musimy trochę przyciemnić. Wydaje mi się, że jest spoko. No i następnie używając tej jakże pięknej lampki od Newella trzeba doświetlić sobie bok. Trzeba to zrobić dosyć tak delikatnie, żeby nie przesadzić. No i co? I wydaje mi się, że już od razu lepiej to wygląda. Naprawdę. W sensie tak wygląda z lampkami, a tak wygląda bez lampek. Sami ocencie, który klimat wolicie, to już jest wasza wyobraźnia i to, co wy lubicie mieć na zdjęciach. Takie światło możemy używać na przeróżny sposób, naprawdę taką, jaką macie wyobraźnię. Ja również używam jej na mojej sesji, jaką macie teraz i według mnie wyszła ona całkiem fajnie, więc tutaj będziecie mieć cały efekt tej sesji. Wybrałam się z moją koleżanką oraz z moją drugą koleżanką, asystentką na sesję zdjęciową. Poszliśmy na stację P K P. Zapowiadało się dobrze, lecz zaczął padać deszcz i w sumie zaczęło kropić, zaczął wiać wiatr i w tle była wielka burza. No i nasz plan trochę się nie udał, miało być fajne zdjęcie na dworze, ale musieliśmy znaleźć schron, żeby po prostu nam sprzęt nie zmógł i my same. Więc znalazłyśmy inną miejscówkę i według mnie wyszło całkiem spoko. Tutaj z użyciem dwóch lampek wyszły bardzo fajne efekty, które dały nam mega fajny klimat na zdjęciach. Wyszły one bardzo ciekawie i w sumie dajcie znać, co o tym sądzicie. Co sądzicie o tym efekcie, który uzyskałam na zdjęciu. Według mnie wygląda to bardzo fajnie, więc polecam używać takich lampek. I mega mi przyjemnie się pracowało z tą lampką Rangha od Newella, ponieważ jest ona poręczna i mogę ją schować nawet do kieszeni, więc bardzo mi się to podoba.